Dzisiaj jest przerwa u nas na gospodarstwie w koszeniu pszenicy. Wujek kosi groch. Nie trzeba tam za wiele przyczep, bo, bo groch w tym roku nie za dobrze plonuje. Więc przywiozłem moją przyczepę. Znaleźliśmy sobie z Jankiem robotę, będziemy zakładać do niej plandekę, która tak naprawdę już chyba trzeci rok leży kupiona i zawsze coś. Już prace nad to zakładaniem plandeki zostały rozpoczęte właśnie wtedy. Uchwyty są już pozakładane, trzymające, ale jeszcze trochę pracy zostało i mam nadzieję, że uda nam się to dzisiaj zrobić, bo pogoda w polu potrafi niesamowicie zaskoczyć. Mamy taki ceownik, który ma cztery pięćdziesiąt trzy, a na przyczepę potrzebujemy cztery osiemdziesiąt, chyba pięć, jak dobrze pamiętam. Więc wykminiliśmy sobie, że rozetniemy go na pół i wtedy połączymy większym przez środek, skręcimy go po jednej śrubie z każdej strony, żeby się nie wysuwało i już będziemy mieć to usztywnione i lepsze. Bo akurat nic, żadnego materiału nie było na pięć metrów, więc zrobimy, zrobimy to tak i też się sprawdzi. Trzy jekle mamy już zrobione. I teraz po prostu jeden w drugi. Te dwa wejdą w to. Jest zrobione tak, żeby weszły tutaj po czterdzieści centymetrów do środka. Wtedy zrobimy tutaj jedną dziurę, tam zrobimy drugą dziurę. Tutaj tak samo, żeby to skręcić i powinno być ok. Tyle. Nie ma co się zastanawiać. Przy okazji wiercenia dziur był to test nowych wierteł. Trzeba przyznać, że są naprawdę ostre i spisują się rewelacyjnie. Dobra, działamy dalej.
Założyliśmy plandekę. Zamontowałem przed chwilą ten jeden uchwyt, tak, nie wiem, blokujący plandekę. Jak będziemy ją zwijać w tą stronę. Nie wiem, nie wiem jak to się fachowo nazywa, nie mam pojęcia. Jeszcze jest trochę pracy, bo trzeba jeszcze zrobić te uchwyty na gumki. Trzeba skrócić te gumy, bo one są, patrzcie, jakie długie. Yy. Na razie wsadziliśmy tutaj taką prowizoryczną rurę. Rurę też muszę jutro pojechać i kupić. O, tu nic nie widać pod, pod światło. Rurę muszę pojechać kupić o jednym, bo tutaj są dwa kawałki teraz włożone po prostu, żeby nam dociążyło tą, tą plandekę w tę stronę. Yy, pamiętam, że pan yy, podpowiadał mi, żebym sobie wziął plandekę długą, żeby sięgała, żeby sięgała aż tutaj po prostu dotąd. Bo mówił, że może zaciekać, ale jakoś z tego zrezygnowałem, a teraz tak sobie myślę, że na pewno miał rację. Ale to nic, no trudno. Yy, będzie jak będzie. Mówię, jutro trzeba pojechać po rurę, yy, dospawać uchwyt do zwijania, na farmery ją połapać, bo innego pomysłu nie mam. A myślę, że na farmery będzie dobrze. Tak też widziałem w innych przyczepach. No i te gumy też poskracać, no bo przecież no to jest bez sensu, żeby to aż tak było. Chociaż ja wiem. Nie, tutaj o tak, żeby było po środku. Trochę się je skróci i będzie dobrze. Chociaż i tak w planie też jest trochę odnowienie tej przyczepy. Co prawda ona tą zabudowę ma nową zrobioną, nie wiem. Nie wiem, ile ta zabudowa może mieć lat. No nie aż tak wiele. Ja to z dziesięć lat temu tak pomalowałem. Pomalowałem tak, o, aby tylko było, ale teraz może po żniwach chciałbym po prostu rozebrać to. Na pewno trzeba zrobić dolne uchylanie burt, bo to, co jest tutaj teraz, to jest po prostu tragedia. I tyle. Wujek sobie ścieli plandekę do kosza. Po prostu wywala ją sobie tutaj, wywija do góry, żeby tutaj o nie, nie sypało się zboże. No to jest naprawdę, to jest problematyczne i niepotrzebne. Na razie jest po jednym uchwycie, bo kiedyś to montowałem. Jutro domontuję, domontuję resztę. Teraz jeszcze przykręcę kolejny uchwyt i chyba koniec na dzisiaj, bo zaraz zaczną komary gryźć, bo już się zbliża godzina dziewiętnasta, także zaraz tutaj będzie zmasowany atak. Kombajny słychać na polu, ale chmury takie Tam nie za ciekawe. Trzy alerty przyszły pogodowe, także może być kiepsko. Dobra, to co? Do roboty dalej.